Mak umysłu wielka jest w nas. Przeszłość ciemna, wszystko zgaś. W zdrowiu radość pełna jest. Mam tylko dobre myśli, każdą złą wychwytuję i na dobrą zmieniam. Człowiek się sam wykreśla jak boss. Krzyk w głowie odbija się echem. Każdy problem znika jak echo. Nie ma tego w akceptacji wielkiej myśli tworzą przepastny świat. Tworzymy przyszłość tu i teraz, brat. Z każdym dniem stajemy się silniejsi. Wysokie góry sami zdobywamy. Umysł to potęga nieskończona. Z każdym krokiem blaskiem promieniamy. W sercu rozbłyska nadziei płomień, chociaż czasem ciężko o spokój zmian, to wiemy, że możemy wszystko zmienić. Tylko uwierz w siebie i ruszaj. Dobrą myśl krzewie w sobie, brak tolerancji dla siebie to poczucie winy. Dobrą myśl krzewie zawsze w sobie, zaakceptowałem swoje ułomne uczucia. Dziecko niewinne zarzucone programami, mój umysł niewinnym jest jak dziecka. Wszystkie lęki w cieniu zostawiam, tylko dobrą myśl krzewię. Samotność uwięziła mnie w tych mitach umysłu. Umysł potężny przetrwa każdą burzę. Wiatr przemian w życiu naszym zawsze duże. Z każdym dniem stajemy się silniejsi. Wysokie góry sami zdobywamy. Umysł to potęga nieskończona.